Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam jeden z moich treningów. Zaczynam od klaty. Na początek rozgrzewka 38 kg. Druga seria trochę cięższa, 58 kg. Teraz troszkę mniej. Powtórzeń na pewno będzie. Ale nie dużo mniej. W międzyczasie popijam sobie kreatynkę. Wasze zdrówko. Ostatnia seria to będzie 78 kg. Tym ciężarem, z tego co pamiętam, to zrobiłem najwięcej 18 razy. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Dzisiaj nie będę stówką robił. Na razie spokojnie. Może następny trening stóweczką spróbuję pobić maksa. Maksa stówką chyba 12 powtórzeń miałem. Cel to 100 kg na 20 ruchów. Wtedy zwiększam ciężar. Dobra, próbujemy. Dobra, wystarczy. 20 powtórzeń z dużym, dużym zapasem. Myślę, że następny trening zakończę stówką i pobiję te moje 12 powtórzeń. Po klacie warto napić się białeczka.
Teraz czas na biceps. Nie ma co za długo odpoczywać, więc jedziemy z koksem. Druga seria, 10 kg więcej, czyli 38 kg. Nieco krótsze przerwy niż zwykle i już o wiele ciężej. Ostatnia seria, 43 kg i wystarczy żelastwa na dzisiaj. Pięknie. Króciutkie przerwy. Będę starał się też pobić moje rekordy w unoszeniu przedramion ze sztangą, czyli na biceps. Ale to spokojnie. Spokojnie, bo to trzeba powoli. Dawno nie robiłem właśnie ciężkich bicepsów, zawsze delikatnie. W ostatnim kilku tygodniach nie ma co przesadzać, żeby nie ulec kontuzji. Trzymajcie się, na razie. Zapomniałem o jeszcze ważnej rzeczy jednej. Jeszcze rowerek treningowy. Trzeba jeszcze swoje wyjeździć. Jakieś pół godzinki w zupełności wystarczy. W samym początku jeździłem gdzieś tak po 20 minut. Oczywiście nie codziennie, tylko czasami jest tak, że 2-3 razy pod rząd, jakiś dzień, 2 dni przerwy. Czasami troszkę więcej. Przez okres świąteczny miałem dłuższą przerwę, to gdzieś tam było z 5 dni przerwy od jeżdżenia na rowerku, ale tak to staram się codziennie lub prawie codziennie.
Teraz już zwiększyłem intensywność. Najpierw zwiększyłem na 25 minut, a od dzisiaj już po pół godzinki będę jeździł. Całej jazdy pół godziny nie będę Wam pokazywał, no bo to by było za nudne, pół godziny patrzeć na mnie, jak ja na rowerku zasuwam. Także trzymajcie się, narka, trenujcie, pobijajcie swoje rekordy. Jak uda Wam się jakiś rekord pobić, to możecie mi wstawić do internetu i w komentarzu wysłać mi link, chętnie obejrzę, skomentuję. Trzymajcie się, narka.